Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Kontynuujemy podróż z Fallouta. W poprzednim odcinku zabiliśmy królową błotniaków. Wyskoczyła jak Filip z konopi. Chyba mamy już niedaleko właśnie siedzibę atomowych kotów. Tylko przejdziemy się po dnie tego zbiornika. W wspomaganym pancerzu nie da się pływać, więc idziemy na dno jak kamień. Woda nie jest zbytnio czysta, żeby swobodnie sobie przeglądać dno. Nie wiem, czy można się utopić.
Just thinking how wonderful it'd be to get out of this infernal rain.
Ale to jak widzicie, na dnie niczego nie widać. A mamy włączoną lampę. Wyłączoną, włączoną. Wyłączona, włączona. Nic nie widać. Zero. Stimpaki nam się chyba skończyły. Nie mamy ani jednego stimpaka. No i mamy garaż atomowych kotów. Tutaj sobie naprawimy też może nasz pancerz wspomagany, bo troszkę się uszkodził nam.
Hey.
Where's it at, kitty cat?
I was just leaving.
No, you should stay a while. I'll give you the lowdown.
Taking stocks. Litter box.
Oh, I've never heard that one before. Well, if you need someone to show you around, I'm your girl.
Just passing through.
Oh, well, if you want the lay of the land around here, you just let me know.
Can you help me get the lay of the land of this place?
Can I? I'll tell you what's what with the Atom Cats. Rowdy handles the power armor mods. She's also the coolest chick I know. Usually hangs out in the garage. Blue Jay does sales. Anything to buy or sell that isn't power armor, he's got it covered. Let's see. Duke and Johnny D keep their peepers open for bad news cats who want to mess with our digs. I'm almost done. Zeke's the boss. Started this whole outfit. And well, I just dare you to find a cat cooler than Zeke. And then there's me, the newest Atom Cat, Roxy. Got it all memorized, Jack?
Świetnie.
Dźwigamy ciężary. 40 kilo. Bieremy. Ciekawe, czy naprawimy tutaj nasz kombinezon. Wspaniałe. O Boże. Nic nie możemy naprawić. Tą sztangę, którą zabrałem, to co, nie da się jej w ogóle przerobić na stal, czy co? No cóż. Nieważne, nieistotne. Widocznie nie da się. Co tam mi powiesz?
You want to spiff up your power armor? You've come to the right place. The Atom Cats have the most far-out mods this side of the apocalypse.
Zobaczmy, co ma.
Sure. Let's take a look.
Kołpak. Świetnie. O! Proszę bardzo. Lewa ręka. Akurat mam uszkodzoną lewą rękę. 170. Lewa ręka. 130. No jest różnica, jeżeli chodzi o odporność. No nic ciekawego, no nic. Co prawda. Dobra, wyjdźcie stąd. To nie jest włącznik. Co? Wojskowa ładownica? A, dobra, pójdziemy sobie po figurkę. Figurka się znajduje gdzieś tam. Tutaj.
Hell yeah.
Walka wręcz. Okej, obrażenia krytyczne. Czyli nic ciekawego.
Hey, got the chassis on you. Whoa, your plates have got me cranked. The name's Zeke.
I'm sorry. I don't know what language you're speaking.
Oh, you'll learn. All the Atom Cats speak the language of cool, Daddy-O.
Cool name.
Thanks, Jack. I came up with it myself. So what's your tale, Nightingale? You want a ticket to Fat City?
I'd rather a ticket to anywhere but here.
Come on, man. Get cranked! You get with us and you are one step closer to Coolsville. If you think you got the chops to be an Atom Cat, <laughs> you gotta be able to stretch your stuff. Check with my girl Rowdy. She'll have something for you to get your bread hooks on.
Excuse me.
You wear your plates with style, Jack.
Rowdy has like 1,000 projects going on. She's gotta have something for you.
Strzelić ci łeb?
That's a smoking suit you got there.
Kurde, jak ja lubię, jak on spada.
Rowdy has like 1,000 projects going on. She's gotta have something for you.
Hey.
Rowdy has like 1,000 projects going on.
Rowdy, Rowdy, gdzie jest Rowdy?
She's gotta have something for you.
Aha, to jest ta laska.
Hi.
Rowdy.
Saw you over there gabbing with Zeke. What's the story? You know? Hands? What a square. From the looks of it, I'd say Boss Man thinks you have a little Atom Cat in you. Wants old Rowdy to see if you have what it takes to shack up with us.
The only cat in me is the one I cooked up for dinner last night.
Don't sell yourself short, Buster. I've been putting off hauling myself over the pond to Warwick for this, but now you get to do it. This here's something I've been fixing up, part of the pump system at Warwick. Thing was clogged up like Zeke after one too many cans of cram. I want you to go to the pump shed there and install it.
No problem.
The Warwick folks might be squares, but they are nice enough. We help them out with our skills. They give us food. Works out real nice. Oh, and make sure to let June Warwick know when you're done. She's the bird in charge around there.
No i się wybierzemy w następnym odcinku. Myślę, że ściągniemy skorupę naszą, jak to atomowe koty nazwały. Będzie problem, widzę, bo nie mogę chodzić. Ale to w następnym odcinku coś wymyślimy na to. Także trzymajcie się ciepło, cześć.